Witajcie, kochani! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się historią religii, magii, historią czarostwa. Ale będzie to seria. Tutaj chcę zaznaczyć, też przejdziemy sobie przez różne epoki. I to, jak powoli magia i religia wkradała się w życie ludzi. I na początek, oczywiście idąc chronologicznie, zaczniemy sobie od prehistorii. Na kanale już pojawił się film, dosyć stary, ogólnie o historii czarostwa, gdzie głównie skupiamy się na egzekucjach, tego typu rzeczach. Ale dzisiaj poświęcimy uwagę całkowicie innemu tematowi, czyli jak to się zaczęło. No i przejdziemy sobie przez kilka etapów. Od razu informuję, będzie tutaj dość dużo cytatów, żeby ładnie nam tutaj wprowadzić klimat. Więc o to trzeba zaznaczyć. I mamy takie etapy jak życie, śmierć, życie po śmierci, czyli pierwszy podpunkt, gdzie troszeczkę wejdziemy również w kwestie naszych gospodarczych, czyli postrzegania płodności. Nie wiem, czy to jakieś mocne tak będzie. Następnie mówimy sobie pokrótce kult ognia, kult niedźwiedzia, już taki naprawdę poprawny kult płodności oraz rolę szamanów, kapłanów i tak dalej na samo zakończenie. Więc jeżeli kogoś interesuje właśnie to, jak powstawała magia, jak to się zaczęło, no to zapraszam, na pewno będzie tutaj mnóstwo ciekawych informacji. Nim jeszcze zaczniemy, no to lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie, piszcie, co chcecie kolejne materiały na kanale, a my już nie przedłużamy. A więc zacznijmy sobie od tego, skąd wywodzi się taka kwestia magii, skąd w ogóle te mitologie były i się pojawiały, skąd to się wzięło. Więc mamy takie przypuszczenia, archeologowie wysnuli taką tezę, że tworzenie mitologii było wprowadzeniem ładu w poznany świat. Jako obrona przed ciśnieniem wielkiego nieznanego chaosu w młodszym paleolicie została stworzona podstawa religii i najstarszej mitologii świata. Ówczesny człowiek wierzył głęboko, że istnienie swoje na ziemi zawdzięcza siłom, które zdolne są tworzyć wszystko i wszystko zniszczyć, czyli bogom. To jest taki cytacik. I co było pierwszą rzeczą, którą zaobserwował taki człowiek? No to była to śmierć. I ta śmierć, to co się działo, było najważniejszą tajemnicą, która musiła ludzi do podjęcia badań świata. Oni się zaczęli zastanawiać, o co chodzi po prostu. Musiało to doprowadzić do zbudowania wiedzy religijnej od formy prymitywnej do coraz bardziej doskonalszych, czyli wiadomo, zaczynamy od jakichś podstawek i potem nam to się rozwija. Oto naczelna idea, która prowadziła <clears throat> ludzi przede wszystkim przez wszelkie czasy. I jest ścieżką różnych religii, czyli właśnie życie, śmierć i życie po śmierci. No i mamy dowody, że już nasi prahistoryczni przodkowie mieli pewne koncepcje na to, bo przy najstarszych szkieletach ludzi znaleziono ślady obrzędów pogrzebowych, czyli wiary w życie pozagrobowe. Godne jest tutaj uwagi wiadomości <clears throat> z Wiadomo, że w Bentanii Witmergi w Niemcach odkryto małą figurkę pochodzącą sprzed 38 tysięcy lat. Najważniejsze jest to, że ta figurka przedstawiała postać ludzką w pozycji klęczącej z rękami wzniesionymi do modlitwy. Człowiek pierwotny grzebał swoich zmarłych. Ułożenie ciała ludzkiego oraz rozstawienie rzeczy do użytku skłaniało zmarłym, zdradzało podstawy religii, które właśnie ten człowiek prehistoryczny zaczynał mieć. No i na przykład w jaskini Śmic w południowym Iraku zwłoki ułożone zostały wśród kwiatów i wysypane stertą kamieni. Zaś w Tekiszatarz, tu <clears throat> turkańskim, wokół miejsca pochówku dziecka ułożono wieniec z rogów muflona, czyli takiej jakby kozy, jakby ktoś nie wiedział. W jaskini Monte Tria we Włoszech znajduje się czaszka ludzi otoczona małymi kręgami kamieni. Jest to jeden z tak zwanych pochówków czaszek. Często napotykane dary pogrzebowe na przykład w jaskini Lac La Pera Axuselinde we Francji. Pod koniec okresu mustykarnego zaczęto grzebać zmarłych w pozycji embrionalnej i posypywać zwłoki czerwoną ochrą, czyli takim po prostu pyłem. Jedno i <clears throat> drugie może świadczyć o wierzeniu w pośmiertną egzystencję, powrót do łona matki i ziemi oraz przedłużenie życia w innym świecie za pośrednictwem czerwonej krwi, a tą krwią właśnie miała być ta orcha. No i innymi śladami właśnie takiej kultury, tradycji, że coś tam zaczynało się nam naszym przodkom układać w głowach, że oni już coś tam zaczynali składać, są barwione kamienie, płaskorzeźby, kościane figurki oraz bogato zdobione jaskinie z malowidłami naściennymi. Różne kości, głazy w ułożone w szczególny sposób, jak na przykład właśnie w tamtych pochówkach, gdzie były wokół czaszek. <clears throat> Co tam mamy? Grubo ciosane figurki kamienne, na przykład ta z klęczącym człowieczkiem. Narzędzia i inne pozostałości, które funkcje i zastosowanie miały niełatwo po prostu rozszyfrować. No i tutaj na przykładu, tutaj jest parę przykładów, które właśnie znalazłam na Wikipedii. Jak można interpretować znaleziska? W jaki sposób? I na przykład jest tutaj przykład, że siekiera może służyć do ścinania grubszych gałęzi, ale może służyć także do rytualnego zabijania zwierząt, ofiary lub nawet człowieka. Znalezione ludzkiego szczątki mogą należeć do kogoś, kto zmarł w czasie batalii, ale mogą należeć także do ofiary jakiegoś krwawego rytuału. Naczynia mogą pełnić niezliczone funkcje, tak że w życiu codziennym, jak i w czasie magicznych obrzędów lub religijnych świąt. Interpretacja tych obiektów może jest na podstawie po prostu analogii. No i tutaj z reguły badacze odnoszą się do ludów rdzennych, do których nadal nie dotarły technologia, dobytek współczesnego świata. I te wszystkie rdzenne ludy są inspiracją, jak mogła wyglądać religia i kultura oraz praktyki religijne tych prehistorycznych ludzi, tych pierwszych ludzi. No i tutaj mamy, że na przykład w czasach kultury magdaleńskiej byt człowieka prawie nie odbiegał od warunków bytowania zwierząt, ale jego świadomość, sądząc z tego, co zostawił w swoich sanktuariach, była już na wysokim poziomie.
No i takie warunki były po prostu bardzo dobrym miejscem, żeby rozwijała się religia, mitologia i pierwsze jakaś taka moralność plemienna, czyli pierwsze zasady funkcjonowania w społeczeństwie. Najstarszy był kult płodności, który <clears throat> poprzez liczne obserwacje doprowadził człowieka do rolnictwa, tak? Czyli człowiek zaczął uprawiać. No i na tym etapie powstawały bóstwa urodzaju, czyli po prostu te bóstwa, które miały nam dać ten urodzaj. Tutaj sprawić, że te rośliny będą rosły i tak dalej. Ofiary związane z kultem rolniczym bo są bardzo okrutne, no jak na nasze standardy współczesne. No też pojęcie tamtejszych rolników, tych neolitycznych rolników, było to coś w rodzaju wymiany naturalnej, typu życie za życie, na przykład życie ludzkie za życie zboża. A więc tutaj mamy właśnie jeszcze tutaj ten fragment, co wspomniałam, że będzie ten urodzaj, ta płodność gruntu też tutaj w tym pierwszym akapicie, gdyż tutaj się pojawia taki pierwszy przykład tych ofiarnych morderstw na przykład. Kolejny punkt to kult ognia. No i kult ognia znamy z wielu religii późniejszych, tak? Grecja, Egipt, no gdzieś zawsze coś tam przewija. Wielu ludów, no, święty lub boski. Możemy przypuszczać, że kult ognia jest jednym z najstarszych wierzeń religijnych, jednak trudno go zidentyfikować w wykopaliskach archeologicznych. Czyli mamy kult śmierci, ludzie odkrywają ogień, pojawia się kult ognia. Pierwsze świadectwo cokolwiek do myślenia na temat wierzeń ówczesnych ludzi wiążą się z jaskinią, <clears throat> to jest chińska nazwa, więc też czekam, Zuchołkodiana, przepraszam, Świnek i człowiekiem pekańskim, klasyfikowany jako Homo erectus, żyjącym około 700 tysięcy lat temu. W jaskini znaleziono zgromadzone przez niego czaszki, w którym foramen magnum zostały strzaskane dla ułatwienia dostępu do mózgu. Tego typu praktyki kanibalistyczne zazwyczaj łączą się z chęcią przez tej energii i mocy osoby zmarłej. Czyli po prostu już mamy jakiś rytualny kanibalizm, mamy tego typu różne obrzędy. No i właśnie mamy postrzeganie na przykład ognia jako źródło energii, źródło kultu i tym podobnych rzeczy. Kolejnym, który się tak kult powoli zaczął wyłaniać, będzie kult niedźwiedzia. Czyli kult dzikich zwierząt. Nie tylko niedźwiedzia, bo wilki, rysie ogólnie, te drapieżniki, które i dawały jedzenie, ale już były niebezpieczne. Nie wiem, tygrysy szablozębne, teraz nie tam palnąć, no ale wiadomo, o co chodzi. Te zwierzęta, które egzystowały z naszymi przodkami, były niebezpieczne, no na przykład mamuty i tak dalej. Ale tutaj skupimy się na niedźwiedziu. Prawdopodobnie jest to, że w epoce mustykarskiej w Europie był rozpowszechniony kult niedźwiedzia. Zwłaszcza w Szwajcarii, Francji, w Niemczech i we Włoszech. W jaskini Deraholler w Szwajcarii znaleziono niedźwiedzie czaszki zamknięte w kamiennym sarkofagu, nakrytym kamienną płytą, co było świadectwem o celowym pochówku zwierząt. Przypomina to współczesne praktyki kultu niedźwiedzia, które wśród ludów Arktyki. Wierzono oni, że martwe zwierzęta powrócą do życia i przekonają swoich krewnych, aby się pozwolili człowiekowi po prostu zabić. No i ostatni taki kult, no to oczywiście kult płodności. I każdy chyba Bo jak kto zaczyna interesować się mitologią, wiarą przodków, powinien prędzej czy później trafić na słynną paleolityczną figurkę Wenus. Najczęściej właśnie były rzeźbione w kości, rogu lub kamieniu. Te małe, piękne, pulchne przedstawienia. Znajduje się je od Francji po Syberię. Najsłynniejsze z nich Wenus Valley Niektórzy sugerują, że przedstawiają zwykłe kobiety, lecz wydaje się bardziej prawdopodobne, że są to pierwsze wyobrażenia bogini związane z kultem płodności i wzrostu, opiekunki kobiet i ciężarnych i po prostu domostwa, czyli nasza pierwsza opcja takiej Wenus. No i prehistoryczna religia była religią małych społeczności, plemion, zajmujących się myślistwem, jakimś tam zbieractwem, no coś tam rybołówstwem i tak dalej. Czyli to były takie plemiona, które miały swoje takie podstawowe funkcje do zrobienia. Rodzina i ród stanowiły dla nich taką najistotniejszą formę organizacji. Nie było nic ponad, mamy swoje plemię, mamy swojego lidera, mamy rodzinę, mamy kobiety, które rodzą dzieci, no mamy taką prostą hierarchię społeczną, proste ustalenie, co kto robi. Kobieta zbiera owoce, mężczyzna poluje i tak dalej, i tak dalej. Zdobycie pożywienia, przetrwanie wrogich, otoczenie i wychowanie następnego pokolenia prowadziły i prowadzenie wędrownego trybu życia. Wymagały nie tylko wyjątkowych zdolności, ale także sporej dozy szczęścia. No bo wiadomo, niebezpieczne zwierzęta, pogoda i tak dalej, no to wszystko mogło popsuć. I nawet sporo. A takie figureczki były małe, podręczne, łatwe do przenoszenia, no i dawały poczucie bezpieczeństwa. Tak w drodze, jak i w obrębie nowego siedliska wydaje się, że taki psychologiczny punkt widzenia dość wiarygodny, jest dość wiarygodnym wytłumaczeniem tych figureczek, tak? Ludzie potrzebowali czegoś, co będzie zabezpieczać, potrzebowali symbolu. Wiadomo, na początku w tych starszych dziejach dość ładnie wygadał się nam matriarchat. Pierwsze pojawiały się boginie, pierwsze były właśnie matki, kult matki, ona daje życie, matka ziemia, śmierć jako kobieta. To miały być właśnie takie mocno kobiece aspekty. Kobieta daje życie, kobieta odbiera życie, no i tak dalej, i tak dalej, że właśnie największą opiekunką będzie właśnie jakaś Wenus, że płodność, że krew matczyna, tego typu rzeczy się tam tutaj bardzo ładnie po prostu pokazują. Mam tutaj taki mocny nacisk właśnie na to, że oryginalnie to był początek takiego zazębiania się, co było najbardziej istotne. No wiadomo, z czasem to zaczęło ewoluować, ale na początku wiadomo, mamy boginię, nie mamy tę Matkę Ziemię, mamy tą Wenus, mamy te figurki, które miały być takimi pierwszymi talizmanami.
No ale mamy także szamanów. Mamy szamanów, mamy kapłanów, mamy czarowników, czyli kogoś, kto zajmuje się tymi rytuałami. I tak, no wielu naukowców uważa, że ryty i malowidła naskalne są odzwierciedleniem jakby wizji szamańskich, czyli po prostu wchodzenia w tych transy. Szamani podczas tańców rytualnych wprowadzali się w trans, nawiązując kontakt z duchami, swoimi <clears throat> pozaziemskimi opiekunami, prosząc o sukces w łowach do pomyślności, który zależy po prostu los plemieńców, tak, plemię i tak dalej. No i życie czarowników, czyli tych kapłanów, no dość mocno się skomplikowało od chwili, gdy zaczęły się rozwijać po prostu rolnictwo. No bo to nie funkcjonuje bez wody. Lud czynił tych naszych czarowników, szamanów i tak dalej odpowiedzialnymi za niedostatki, jakieś braki urodzaju, za suszę, za to, że zwierzęta nie chciały się łapać i tak dalej, ale najbardziej za klęski pogodowe. No i jeżeli czarownik nie spełniał swojej roli, no to co? Ginął, zabijali takiego czarownika czy tam kapłana, a opiekuna, zaklinacza i tak dalej. Bo miała być woda, miała być obfitość. No ale tego nie było. Więc z czasem trzeba było coś zacząć kombinować. No i nic zatem dziwnego, że ci przyjemna osobista odpowiedzialność za zakłócenia cyklu natury starali się po prostu przenieść na bogów. I tworząc tak jakby proste pojęcie gniewu Boga, pojawił się system ofiar i tak dalej, które mają przebłagać bóstwa, żeby ci po prostu pracowały, pomagały i tak dalej, czyli robicie coś nie tak, więc to mamy problem. No i mamy takie przypuszczenie, że ludzie prehistoryczni zaczęli uznawać istoty najwyższe, które nie ma początku ani końca. Tutaj również jest to dość mocno zainspirowane tym, jak obecnie postrzegają bogów te kultury plemienne. Końca, to znaczy nigdy się nie urodziła i nie podlega śmierci ta istota. Jest twórcą całego świata, dała ludziom jakieś tam zasady, no i jeżeli tych zasad nie ma, no to się ta istota troszeczkę gniewa. No i takie zasady początkowo to po prostu był termin składania ofiar, ale to wiadomo, z czasem ewoluowało na coraz bardziej skomplikowane rzeczy. No ale poza taką istotą, no to dość często w tych obecnych plemionach, więc przypuszczamy, że również w tych dawnych czasach po prostu przewijały się kwestie tego, że ludzie pierwotni wierzyli w równoległy ze światem żywy funkcjonuje świat duchów. Także w postaci tych zwierząt. No i tacy szamani, kapłani, opiekunowie, ale także myśliwi, którzy podczas rytuałów <clears throat> rytualnych tańców wprowadzali się w transach, wkładali maski zwierząt. Czyli takich swoich jakby opiekunów, to był jakiś powoli wchodzący kult duchów zwierzęcych, coś, co można nazwać taką pierwszym zalążkiem totemizmu. No i łączyli się właśnie z tymi duchami. Czarownicy posługiwali się rekwizytami, no i tutaj najczęściej był to po prostu długi kij, jakieś kości, jakieś laski i tak dalej.
No ciekawym aspektem są rysunki. No i szamani na przykład rysowali tropy. Mieli na przykład w planach to, żeby te tropy by pomogły, wpływając na wędrówkę zwierząt. No i umożliwili, żeby myśliwi je wytropili. Czarownicy prosili duchy, aby ślady ludzkie najzwyczajniej zaczęły skrzyżować się z tymi śladami zwierzęcymi. Funkcja tych malunków to także mogła być funkcja edukacyjna, czyli jakie tropy to jakie zwierzęta, czyli powoli zaczynanie uczenia nowych myśliwych, jak polować i tak dalej. Malowidła naskalne z myślistwa z magią łowiecką, totemizmem uważano za poetyczne łowców, przedstawiając na którym polowali lub pragnęli upolować bizony, tury, żubry, konie, jelenie, słonie, nosorożce, kozły, antylopy, inne, mamuty i tak dalej. Co stanowiło największe zagrożenie? Duże drapieżniki. Jest także bardzo rozpowszechniona teoria, że groty z malowidł naskalnych były sanktuariami. Na przykład taki przykład. Dlatego co mogą symbolizować te wszystkie naskalne malunki. Przed malowidłami szamani odprawiali rytualne modły, mając zapewnić udane łowy. Według innej teorii groty z wyobrażeniami zwierząt stanowiły miejsce groty, czyli te jaskinie, stanowiły miejsce inicjacji myśliwych, a także służy do celów po prostu dydaktycznych, czyli nauczania tych przyszłych myśliwych. No i tutaj, jak już widzimy, wyłania nam się kilka takich podstawowych rzeczy. Czyli rytualne zabijanie, żeby zboże, żeby te uprawy rosły. Kult zwierząt łownych. To, że szamani, kapłani i tak dalej musieli mieć dobry kontakt z myśliwymi. Mamy początki wyłaniania się takich kultów kobiecych, czyli mamy Matkę Ziemię, mamy takie przedstawienia tego, mamy dość spory nacisk na ogień, na krew. Widzimy, że bardzo mocno tutaj wszystko kręci się wokół takich najbardziej podstawowych rzeczy, które były potrzebne człowiekowi do przeżycia, czyli jedzenie, a jedzenie rozchodziło się na dwie rzeczy. Albo uprawiasz pole, albo polujesz. Czyli albo potrzebujesz tego, żeby zwierzęta przychodziły tam, gdzie chcesz, albo potrzebujesz, żeby była woda, żeby było urodzaj, żeby rośliny rosły. Czyli potrzebujesz czegoś dać w zamian za życie tych plonów, upraw i tak dalej. Oczywiście kwestia śmierci, czyli mamy rytualne pochówki. Ogień, czyli no po prostu kult ognia pojawiał się, zaczął pojawiać się powoli. Na początku nie mam jakichś mocnych kwestii, jak to mogło wyglądać, bo przecież to są czasy przedpiśmiennicze. Ale już widzimy, że jest jakiś rytualny kanibalizm nam tu tutaj wchodzi, że jakieś takie chowanie czaszek zwierząt, takie bardzo podstawowe rzeczy, już początki tych kultów plemiennych, które zauważamy, które czasami zostały jeszcze w tych odizolowanych plemionach po dziś dzień. No i tak w dużym skrócie prezentuje się nam właśnie prehistoria, jeżeli chodzi o magię, religię i czarostwo. Przypominam, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Widzimy się w następnym. Bye!